Dobry wieczór. Jesteśmy w kwaterze Idareta. Właśnie robię zabieg <clears throat> samym chlorkiem dzisiaj. Bez captanu już, nie wygłupiamy się. Oszczędzamy captan na sam koniec. Widać, owoc jest dobrze pokryty z dwóch stron, mokre wszystko, liść jest zroszony, niezlany. siedemset pięćdziesiąt litrów, dziewięć kilometrów na godzinę. No jest, jest bardzo, jest bardzo dobre pokrycie. No i co? Przy chlorku wapnia należy na to zwracać uwagę. Nie pryskać w słońce. To musi dobrze wchłonąć, musi być dobrze zroszone. Wapń jest przenoszony z liści do jabłek, tylko to, co nam spadnie na owoc, jest transportowane do, do jabłek. To, co jest na liściu, nie jest przenoszone do owoców. I to należy mieć na uwadze. Jabłka muszą być wyeksponowane na zewnątrz, tak jak tutaj. I możemy wtedy cisnąć dziesięć kilometrów, bo ten opryskiwacz wdmuchnie. Pryskam na pierwszym biegu wentylatora <clears throat> tysiąc czterysta, tysiąc trzysta obrotów, czyli na wałek wychodzi trzysta trzydzieści obrotów, osiem przecinek sześć kilometra na godzinę, dziewięć hektarów, pryskam niecałe pięć godzin. Z dojazdem do domu i skręceniem filmów. <clears throat> Dobra, jedziemy. Co do komputera, jestem mega zadowolony. O, nie wyobrażam sobie roboty. Teraz włączył się. Jedziemy. Nie wyobrażam sobie pracy bez, bez tego GoTracka. No to człowiek się szybko do dobrego przyzwyczaja. Bardzo przydatna rzecz, zwłaszcza w nocy, kiedy się pryska do drugiej, do trzeciej. I kończę nieraz w połowie rzędów i niestety, ale trafić z powrotem w nocy jest bardzo trudno. A tutaj nie ma takiej możliwości, żebym ja się pomylił, czy super, tak. Kosztuje, ale zaoszczędza się czas. No i kasa zostaje. Już sobie rozłączył i teraz wie, że wjeżdżam w rząd i tylko y, włącza jedną stronę. Tak jest zaprogramowana. Bo druga strona to jest dwójka, także tylko Idareta pryskamy.
No nic, skończę Idareta, to przejedziemy w Prince'a, na którym praktycznie nie ma jabłek. No ale trzeba pryskać, jest bardzo mało. Dobra, to za parę minutek skończę Idareta, to pokażę Princika. A tu jesteśmy już w Bida Prince'ie. Pojedyncze jabłka wiszą. Także słabiutko. Ta kwatera słabiutko. I ona już chyba drugi czy trzeci rok. Jakiegoś wścieku dostała i przestała owocować. Cięte korzenie były. Poszedł regalis. Nic. Widzicie, to po zewnątrz są <clears throat> po parę jabłek, a środki są całe puste. Teraz może wyjdziemy, tylko dojadę do końca. To pokażę wam, ile tego jest.
He says I love you, girl, let me touch you. But mama told me that Italians are macho. He says come love me, don't listen to your mama. And I just hope that he's not gonna end in drama. He follows everywhere I go and calls me baby. He's little
Brko była. Będzie coś widać? No, po parę jabłek jest. Na tamtej działce mam dobrze, ale to jest bida z nędzą. W tamtym roku to chociaż czuby miała, a w tym roku w tym roku to nie ma. Dobra, to tyle na dzisiaj.